Chodźcie, chodźcie tu już do kółka, chodźcie, ej!
Dawajcie już kółeczko, ej!
Chodźcie tu do kółka.
Korona! Hej! Maciek, Pawlak, pamiętajcie, profilem do kamery musimy się ustawić.
Kurwa, jeszcze nic nie wypiłem.
Nie wypiłeś jeszcze nic? Nie. Nie! To będzie chujowo na bramce. Robimy komentatorkę, co?
Oczywiście.
Nie wiem, czy kurwa ubierać okulary, żeby na to patrzeć, czy lepiej bez patrzeć.
Myślę, że lepiej bez.
Natomiast jeżeli wy nie macie najlepszego wzroku, to koniecznie zakładajcie okulary, rozsiądźcie się wygodnie, zapnijcie pasy i oglądajcie to fantastyczne widowisko. Ja dzisiaj zaczynam na ławce, ale gwarantuję wam, że chłopaki, którzy znaleźli się w pierwszej jedenastce, dadzą z siebie wszystko. Przed tym meczem znajdujemy się w samym środku tabeli, ale po nim chcemy być wyżej niż w środku tabeli. Pogoda dopisuje, Komentatorzy gotowi,
Ale jest pogoda. Robimy komentatorkę, co?
Zawodnicy trzeźwi, Więc nie pozostaje nam nic innego jak rozpoczęcie tego spektaklu.
Kurwa, jeszcze nic nie wypiłem.
Ale czy jesteś prawdziwym kibicem Korony Harmęży i subskrybujesz już kanał? Jeśli nie, to serdecznie do tego zapraszam, bo wtedy nie przegapisz kolejnych odcinków z B-klasy i nie tylko. A teraz zaczynamy!
Kapi w światło bramy!
A.
Ładnie Kapi!
Więc zastanawiam się, czy czasem...
Patrz, brama!
Brawo!
Jest! Super!
Pawlak!
Pawlak nie wie bramy nie
Pawlak brama za bramą na kurwia.
Obrońca na króla strzelców.
Ręka! Panie sędzio!
Przeczytałem to z obrysu. Odbije się od ręki, kurwa,
To nie ma gola, nie byłoby gola. Nie, jakby to uznał, to by był przedebilem. Za dużo miejsca, za dużo miejsca, Seweryn!
O kurwa.
Paula bramkarzu!
Dobrze, brawo Koziarka!
Spalony, panie sędzio!
Ale dał.
Panie sędzio! W pozycji spalonej podczas podania wraca zawodnik! Żyjmy tam! Znowu spalony! Za łatwo! Mazur, rusz!
Ale piła.
Mazur, jedź! Jedź! Jedź!
Ja pierdolę, jaka piła.
Tak jest!
Jest! Brawo! Ale jadą chłopaki.
Ty, to jest ta atomowa pchła?
Mazur, to trafi piłkę, to jestem w szoku tam.
O kurwa. Dobrze trafił w piłkę.
Myślę, aż tak źle chyba nie jest.
No właśnie dzisiaj chyba trzeźwy, to się obawiam trochę o niego.
Kurwa, jeszcze nic nie wypiłem.
Przewróć się, Kapi. Brawo!
Nie daj się tak. Piotruś, nie daj się.
Nie dawa cię.
To ty tak miał. On był taki byk. Trójka akurat była. To była specjalna.
Siedzi.
Tak jest!
Jest, brawo!
Dawajcie go na hat-tricka, kurwa.
Król, kurwa, obrońca.
Pawlak!
Pawlak, co ci robi? Dawaj, Pawlaczek, dawaj!
Ale będzie dzisiaj.
Ty, Maciek!
Ale że tak potrafił się wyciszyć na ten
Ej, ej! Przerywajcie to w środku pola! Dawaj, na piłę, na piłę! Uderz! Dobra decyzja!
A, jak ponagrywacie ktoś na chwilę, bym sobie do szatni tylko skoczył.
Mogę ponagrywać. A jak on to nagrywa, jak ja tu nic nie widzę? Adi wraca, bo ja nic nie widzę.
Graj, graj, graj!
Czemu on to przerywa, jak mamy korzyść?
Stary, zderzyli się kolanami, kurwa.
No i co z tego?
Chłopie, opanujesz się tam? Ty jesteś trener?
Tak jest! Jest, brawo, Ładnie! 4. Super Nazar, super Oke!
Barcelona, kurwa.
Ale dawaj, dawaj, bo dalej w tej obronie źle poprzesuwane w niektórych akcjach.
To 4?
4, no.
No zajebiście.
Jaką Okes bramę zajebał, opie, samotno.
Tak?
No.
Nagrałeś?
Nagrałem chyba.
Szkoda.
Bo ja tak na oko jeździłem, bo nic nie widać.
Ej, faktycznie, mamy wynik jak ten, jak Barcelona z Realem wczoraj.
Poksiu!
A będzie więcej.
Cała, cała! Oj, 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 panie sędzio! Prosta noga!
<laughs>
To jest na żywo puszczane?
Trafić bramkę i pięć.
Nie, nie, co ty, tu nie ma takiego zasięgu. <laughs>
On grał w polu.
Tak.
Ej! Ej!
A widzisz?
Co jest?
Pamiętam.
Brawo! Jedź, Nazar, jedź! Jedź! Ręka!
Eee!
Ej! Ej! Światło bramki kapi. Ale mu odsłonił, cały róg odsłonił.
Będzie strzelał, patrz. To było na 10.
Ale siedzi.
Jo!
A.
Ajajaj.
Plec idzie. O kurwa.
<laughs>
Brawo, Kes!
Dobrze.
Co jest? Ej! Co jest? Co on to gwiznął? Idealnie wyczyścił. Ej, dotrzymać te 5 minut, dotrzymać. O kurwa.
Ja pierdolę.
4-1.
Kurwa, jeszcze nic nie wypiłem.
A bo tak się pyta, ile zapłaciłeś kojarzę za to aktorstwo.
<laughs>
Nie no, hit świata, kurwa, co odjebał. Dobra, nara.
Pierwsza połowa już za nami, no i powiedzmy sobie to wprost. ZAGRALIŚMY jak Barcelona z Realem. Nawet bramki strzelaliśmy podobne. No identyczne są przecież, sami zobaczcie, tylko taka trochę B-klasowa wersja. Ale teraz przyszedł czas na drugą połowę. Nasz trener zrobił 3 zmiany i na boisku melduje się m.in. ja i teraz to dopiero będzie się działo.
Ręka, ej! Masz! Ej! Ej! Dobra. Czerwień jak chuj.
Jezus, gol. Panowie! Sami jesteśmy kurwa sobie winni! Zacznijcie biegać po tym boisku!
Ekstra, kurwa.
Jedź! Nie zwalniaj! Ej, wywróć się!
Chyba się zżygał. Ej, ja nie nagrywałem, nagrywajcie to. Kurwa, nie nagram tego. Do wyjechania cały materiał.
Ja pierdolę! A nagrałeś to? Zaraz 4 kilo dostaniemy. Nagrałeś to? Bo mnie rozdupcy zaraz
Nagrałem.
Że jeżeli będziesz chciał wrócić, to nie mają prawa ci.
Ja pierdolę! Naszą prawą stronę.
Ja pierdolę. To są kurwa jaja.
Karny! Karny!
Będzie baran zamiast bramki. Tam jest jakaś?
Nie ma. Właśnie piłki nie ma.
Nasz, nasz! Nasz, Weź kurwa, dotknął, dawaj piłkę kurwa!
Co jest?
Spokojnie!
Nie, nie, nie.
Naprawdę.
Mówi ci kurwa, to kurwa wiem! A tu się...
Dawaj, sędzio, kończymy, panie sędzio!
Brawo, pan! Uważaj!
Kurwa, kamery szkoda!
Dawaj, dawaj, nie!
Dopiero wszedł, kurwa! Ja pierdolę!
Brawo! Panowie, tam idziemy na wodę.
Porażka, kurwa, porażka.
Kurwa, jaki fart.